Monica Bellucci i Tim Burton sa para. Zakochanych raz pierwszy sfotografowano na romantycznym spacerze, najnowsze zdjęcia. Monica Bellucci i Tim Burton to z cala pewnością dwie legendy kina, których nie trzeba nikomu przedstawiać. Okazuje się, że włoska aktorka i amerykański reżyser od kilku miesięcy są w romantycznej relacji. Zagraniczna prasa poinformowała bowiem, że para od czterech miesięcy pozostaje nierozlaczna. Paris Match przypomniał dodatkowo, że aktorka i reżyser poznali się w dwa tysiące szóstym roku. Ale wówczas to każdy z nich było jeszcze w długoletnich związkach. Francuska prasa donosi, że Monica i Tim odnowili swoją znajomość podczas festiwalu filmowego Lumiere w dwa tysiące dwudziestym drugim, na którym to miało narodzić się laczace ich obecnie uczucie. Aktorka wręczała reżyserowi nagrodę za całokształt twórczości. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Plotki o romansie Maja potwierdzać zdjęcie wykonane przez paparazzi w Madrycie. Parę sfotografowano bowiem na romantycznym wyjeździe, na którym to nie szczędzili sobie czułości. Zakochani wybrali się na spacer po hiszpańskiej stolicy, trzymając się za rękę i posyłając sobie dyskretne uśmiechy. Tim i Monica zadbali również o pasujące do siebie stylówki i postawili na elegancka czerń. Burton miał na sobie czarna kurtkę, materiałowe spodnie i stylowy kapelusz. Monica zaś postawiła na ciemny płaszcz sięgający lydek i buty na wysokim obcasie. Jak na prawdziwe gwiazdy przystalo, nie zabrakło również czarnych okularów. To pierwsze publiczne wyjście Bellucci i Burtona, które udało się uchwycić z paparazzi. Zarówno aktorka, jak i reżyser przez kilka ostatnich lat pojawiali się w mediach pojedynczo i do tej pory żadne z nich nie było tak naprawdę leczone z innymi partnerami. W dwa tysiące czternastym roku Tim rozwiódł się z Helena Bonham Carter, z która był związany od dwa tysiące pierwszego roku. Monica Bellucci przed laty była leczona z Nicolasem Lefebvre, jednak z prasa plotkowała, że ich związek zakończył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku.